Cześć, z tej strony dommanu. Z Austrii wybrałem się za ocean, by sprawdzić, czy Liga Meksykańska jest zjadliwa jak nachosy lub sama tortilla. Link do składu i pełnej charakterystyki zawodników jak zwykle wrzuciłem do opisu tego filmiku. Generalizując, Liga Meksykańska na przestrzeni lat była zawsze słabszym odpowiednikiem Ligi Brazylijskiej. Zresztą wielu zawodników z Ameryki Południowej grało w obu tych ligach, a co za tym idzie, w Meksyku często pojawiali się tak rzadko występujący i pożądani w fifie zawodnicy, którzy mają pięć gwiazdek sztuczek. Nie brakuje ich też w tej fifie, ale tym razem sztuczki nie były moim głównym kryterium wyboru piłkarzy, w związku z czym wszyscy pomocnicy i napastnicy w tym składzie opartym na podstawowej formacji cztery trzy trzy mają cztery gwiazdki sztuczek, a wśród nich znalazła się nawet jedna brązowa karta. Środkowy pomocnik oceniony na sześćdziesiąt cztery, Andreas Andrade, który oprócz czterech gwiazdek sztuczek ma osiemdziesiąt trzy tempa, dribbling oceniony na siedemdziesiąt trzy, a podania i strzały na sześćdziesiąt pięć. Dodatkowo karta Kolumbijczyka nafaszerowana jest dodatkowymi cechami, jak strzelający z dystansu, dryg czy potężnie uderza z rzutów wolnych. To wszystko sprawia, że w istocie gra się nim lepiej niż niejedną słabo ocenioną zwykłą złotą kartą. Andreas Andrade ma bez wątpienia jedną z najlepszych brązowych kart w całej grze i widocznie całkiem nieźle radzi sobie również w rzeczywistości, bo otrzymał upgrade i jego najnowsza wersja oceniona jest już na siedemdziesiąt jeden. Na aktualizację statystyk załapał się również jego kolega z tej drużyny, środkowy ofensywny pomocnik Edwin Cardona, którego karta wygląda dość przeciętnie i ma on tylko sześćdziesiąt dziewięć tempa, ale w samej grze mierzący sto osiemdziesiąt trzy centymetry wzrostu Kolumbijczyk zdaje się być potężny i mimo małych umiejętności gry w obronie bez problemu odbiera piłkę przeciwnikom w środku pola, a sam nie pozwala sobie jej łatwo wyłuskać, więc pomoc wypada całkiem nieźle i to samo powiedzieć trzeba o ataku, gdzie dwóch szybkich, świetnie dryblujących skrzydłowych dostarcza piłkę najlepszemu zawodnikowi w tym składzie, nigeryjskiemu napastnikowi Ikechukwu Uche, którego drybling, tempo i strzały, zwłaszcza w obrębie pola karnego, stoją na bardzo wysokim poziomie, jednakże najbardziej wyróżnia go siła strzału, której na swoim niesamowitym srebrnym informie w FIFA czternaście miał dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz aż tak dobrze nie jest, bo wynosi ona osiemdziesiąt pięć, ale to zdecydowanie wystarcza, by zmasakrować większość bolców w tej fifie. W defensywie błyszczą wyłącznie środkowi obrońcy. Boczni co prawda mają teoretycznie sporo atutów, ale nie potrafią odnaleźć się w tej drużynie i zgrać z kolegami. Natomiast centralni stoperzy Jimenez i Kannemann są bardzo ogarnięci. Obaj mają srebrne karty ocenione na siedemdziesiąt cztery, a na nich siedemdziesiąt sześć tempa. Ich wszystkie statystyki dotyczące odbioru piłki wynoszą ponad siedemdziesiąt, a stamina i siła ocenione są co najmniej na osiemdziesiąt, a Kannemann powyżej osiemdziesięciu ocenione ma wszystkie umiejętności fizyczne. Ta dwójka tworzy jeden z najlepszych srebrnych duetów środkowych obrońców, jaki można posiąść w tej fifie, ale na nieszczęście w tym składzie są oni zbyt osamotnieni i nadzwyczaj często znajdują się w sytuacjach, w których ich szanse na skuteczną interwencję są nikłe.
Podsumowując, w tym składzie jest kilku niezłych zawodników o ponadprzeciętnych umiejętnościach, ale razem tworzą co najwyżej poprawnie grającą drużynę. Myślę, że z ligi meksykańskiej da się wycisnąć więcej, zmieniając chociażby samą formację, bo w tym ustawieniu piłkarze momentami mają ewidentny problem z komunikacją. Ten skład jest zbyt słaby, by porywać się nim na znacznie wyżej ocenione drużyny, a jednocześnie jest zbyt dobry, by kwalifikował się do srebrnych turniejów. Czas na jego ocenę. Atak jest przyzwoicie dobry, siedem i pół na dziesięć, tak samo oceniam pomoc. Defensywa ze względu na bocznych obrońców dostaje siódemkę, identycznie oceniam zgranie i fan z gry był zadowalający osiem na dziesięć, a więc łączna ocena tego składu to siedem i cztery dziesiąte na dziesięć, a najlepsi zawodnicy to Cardona, który gra zdecydowanie lepiej niż wygląda. Uche, jeden z najlepszych napastników w grze ocenionych poniżej osiemdziesięciu oraz Andrade, brązowy ciemiężyciel, taka karta pojawia się w FIFA raz na pięć lat. W rankingu składów drużyna z Ligi Meksykańskiej znalazła się na trzynastym miejscu, które dzieli wraz ze składami z trzeciej ligi angielskiej oraz drugiej włoskiej. A o tym, gdzie wyruszę w następnym odcinku, zdecyduję, jak zjem tortillę. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!